Wystawa Błotko w galerii S I C B W A Wrocław to wystawa, którą tworzą dzieci. Zaczęło się od pleneru artystycznego na koniec wakacji, gdzie tworzyły pod opieką artystki Natalii Kopytko, a następnie codziennie rano przychodzą do nas grupy szkolne i współtworzą tą wystawę, często pozostawiając swoje prace, dokładając się do tego, co powstało. E, Rozmawiamy o glinie, o ziemi, e, o tym, jak ludzie i zwierzęta korzystają z niej.
Najbardziej wartościowy jest ten kolektyw. Z jednej strony edukacja, z drugiej strony kultura. W ten sposób bardziej możemy dotrzeć do tych najmłodszych, pokazując im w taki interaktywny, wspólny sposób, jak dbać o środowisko, jak oszczędzać energię, wodę i tak dalej. To wszystko, co tak naprawdę sobie, czyli dorosłym, powtarzamy na co dzień. Już w tamtym roku rozpoczęliśmy taką współpracę przy Ekoeksperymentarium. To była fantastyczna wystawa też dla najmłodszych na planie mieszkania, gdzie też uczyliśmy dzieci z kolei dbania o środowisko. Wystawa Błotko i warsztaty Błotko to jest nasza kolejna współpraca i liczymy, że nie ostatnia.
Efekty prac dzieci można oglądać do dwudziestego dziewiątego października. E, Galeria otwarta jest od środy do niedzieli, a w każdy czwartek od tego tygodnia zapraszamy na oprowadzania, e, wraz z e, Joanną Synowiec, czyli kuratorką tej wystawy.